Lit jest lekiem z wyboru w chorobie afektywnej dwubiegunowej. Jest on lekiem normotymicznym. W fazie manii jakby on wycisza tego pacjenta, natomiast w fazie depresji ma pewne działanie przeciwdepresyjne. I lit jest stosowany w leczeniu i w jakby za-, zapobieganiu pewnym takim zaostrzeń tych faz. Oprócz tego trzeba sobie również zapamiętać pewne inne działania, jak na przykład działanie przeciwsamobójcze, a także na przykład przeciwwirusowe, ponieważ zapobiega tutaj na przykład opryszczce, oraz działanie neuroprotekcyjne. Bardzo ważny jest zakres terapeutyczny litu i wynosi on od zero przecinek pięć do zero przecinek osiem milimola na litr. Jest to z tego względu, że tak naprawdę lit nie jest bezpiecznym tutaj środkiem, ma wąski indeks terapeutyczny i przy stosowaniu jego trzeba monitorować tego pacjenta. Dzieje się tak między innymi dlatego, że lit ma, jest podobny do sodu i em, też tam działa przez em, szlaki różne, em, C, C, C M P, e, i tak dalej. To jak wiemy, jeśli tak naprawdę poprzez to działa, to działa na cały organizm, wręcz można powiedzieć, łącznie z różnymi receptorami. I tak na przykład mamy receptor dla T S H i stosując lit będziemy zaburzać pracę tego receptora. Tak samo w nerkach lit zaburza pracę receptora dla A D H. Em, a także, e, lit może, mm, powodować wystąpienie drgawek. Tak więc stąd się biorą pr-, przeciwwskazania, czyli na przykład, e, w niewydolności serca, nerek, tarczycy, w niewyrównanym nadciśnieniu, zaburzeniach, e, wodno-elektrolitowych, w chorobie Addisona, e, w ciąży i okresie karmienia piersią, e, w padaczce, w parkinsonizmie, e, przy nadużywaniu alkoholu, wiek do dwunastego roku życia, em, oraz, em, tutaj, znaczy trzeba pamiętać, że po prostu lit, e, wpływa praktycznie na cały organizm, na każdy będzie, e, organ coś tam, e, działał. Tak więc, e, ważne jest, żeby tutaj odpowiednio stosować i odpowiednio monitorować jego, e, stężenie. E, tutaj też bardzo takie charakterystyczne jest, e, to, że lit może powodować, e, anomalię Ebsteina. Jest to związane z wadą tej zastawki trójdzielnej. Em, no, lit jest t-, teratogenny, tak samo jak, em, karbamazepina czy kwas walproinowy. No i teraz tak, jeśli nie możemy sto-, zastosować u pacjentów z chorobą dwubiegunową litu, no to co możemy? I stosuje się w okresie ciąży gabapentynę lub klonazepam.
E, jako że jak mówiłem, e, działa bardzo szeroko na cały organizm, tak więc bardzo szerokie i będą jego e, interakcje. I tu mamy e, interakcje e, różne. E, pierwsze, e, skupiłbym się na tych, na, na, na przykład na tym. I tu jest e, leki, które zwiększają stężenie e, litu. I mamy tutaj na przykład A C inhibitory, bupropion, e, karbamazepinę, diuretyki, fluoksetynę, L-dopę, e, metamizol, metronidazol, e, N L P Z, fenytoinę, tetracykliny i wazopresyn, e, wazopresynę. No tu można sobie na przykład y, takie zapamiętywać, że A jak A C, A C inhibitory, B bupropion, C e, karbamazepina i C jak e, blokery kanału e, wapniowego też można e, wymienić. E, I także na przykład mamy tutaj tetracykliny e, i e, wazopresynę. E, jeśli chodzi o te leki, e, które, które zmniejszają ilość litu e, w osoczu, to acetazolamid, jak wiemy diuretyk, e, aminofilina, kofeina, sertralina, teofilina i verapamil. Tak jak widzimy, powszechnie używane e, leki. Tu jeszcze są inne e, tutaj interakcje. Warto zwrócić uwagę na to, te interakcje z piorunem. E, jakby lit w, w połączeniu z nimi ma tutaj e, działanie addytywne, e, jakieś mogą być ciężkie efekty uboczne. I to są, czy jest tu alkohol, e, antypsychotyczne, karbamazepina, klozapina, e, hydroksyzyna i e, cała reszta innych.